Kolejna niedziela daje nam słowo, które dzisiaj jednoznacznie wskazuje nam kierunek naszej chrześcijańskiej drogi, którą idziemy codziennie przez to nasze życie. Ale żeby rzeczywiście pójść w tym kierunku, potrzeba trochę naszego czasu, potrzeba trochę wiary i tego pragnienia spotkania się z Panem Bogiem w tej przestrzeni słowa, które jest ciągle aktualne, które jest niezwykle praktyczne i które jest bezwzględnie życiowe. Jeżeli rzeczywiście damy szansę Słowu, to przekonamy się szybko, że kierunek, który wskazuje nam w życiu, jest dobry. I nie bez powodu spotykamy się ze Słowem na początku liturgii Eucharystii, żeby właśnie wsłuchać się w to, co Pan Bóg ma nam do powiedzenia. I ta dzisiejsza Ewangelia zawiera, można by powiedzieć, taką instrukcję obsługi chrześcijańskiej duchowości z jednej strony oraz postępowania chrześcijanina wobec świata, w którym żyje. I nie chodzi tutaj o świat, który z definicji jest wrogi czy zły, ale chodzi o taki świat, który jest dzisiaj szczególnie niezwykle obojętny wobec nauki Pana Jezusa. A obojętność to jedno z najbardziej niebezpiecznych zjawisk współczesnego nam świata. Obojętność to taka choroba, na którą choruje współczesny człowiek. Świat obojętny jest miejscem bez miłości. Obojętność jest tym, co zabija w człowieku i zabija w świecie to wszystko, co Bóg z natury powołał do życia. I w dzisiejszej Ewangelii mowa jest o 12 apostołach, których Pan Jezus posyła w świat. Dostają oni bardzo konkretne wytyczne od Pana Jezusa i co jest jednak ciekawe i zawarte już w pierwszym zdaniu tej Ewangelii, to to, że Pan Jezus rozsyła swoich apostołów po dwóch. I może to zadziwiające, ale najpierw Zbawiciel wskazuje na konieczność zapewnienia sobie oparcia. Samotność i głoszenie w pojedynkę nie jest dobrym rozwiązaniem, bo samemu jest po prostu trudniej. W życiu tak samo jest. A kiedy robi się trudniej, ogarnia wtedy człowieka zniechęcenia, któremu sam może nie podołać. Wcześniej czy później pojawi się zwątpienie. Wcześniej czy później pojawią się pytania o sens działania. Dlatego właśnie Jezus nie pozostawia nikogo samego i zaleca oparcie w osobie drugiego człowieka. W ten sposób obdarza on pierwszych apostołów wspólnotą. Tą samą wspólnotą, którą dziś tworzy Kościół. Tą samą wspólnotą, którą dzisiaj tworzymy my tutaj obecni. Czyli każda osoba, która w swoim życiu stara się żyć Słowem Bożym, tą wspólnotę tworzy. A wszystko po to, abyśmy potrafili trwać w świadomości, że nasze przekonania, że nasze wspólne bycie tutaj w tym Kościele nie jest jakimś osobistym wymysłem, ale jest rzeczywistością powierzoną Kościołowi przez samego Jezusa.
Nie bez powodu odmawiamy wspólnie wyznanie wiary po kazaniu. To mówienie wspólne jest newralgiczne. To modlenie razem jest niezbędne. Wspólnota jest miejscem, do którego możemy nieustannie powracać i możemy się umacniać w tej świadomości, że autorem naszego życia jest zawsze Pan Jezus. I ten Jezus, dla którego tutaj przychodzimy, On zna nas doskonale. Zna mnie, zna Ciebie, zna Twoje serce, Twoje możliwości, doskonale wie, ile jesteś wart. Jeżeli do czegoś Cię zaprasza, daje Ci jakieś powołanie, jeżeli gdzieś Cię posyła, to On doskonale wie, że możesz to osiągnąć. On nie daje nam nigdy takich zadań, które są dla nas nieosiągalne. Nie powierza nam misji, której nie zdołamy podołać. On bardziej wierzy w nas niejednokrotnie niż my sami. Co jest ważne? Ważne jest to, aby zdać się na Niego i na ludzi w działaniu na rzecz nieba, w działaniu na rzecz ewangelizacji tego świata. Potrzebujemy wspólnoty, potrzebujemy ludzi, którzy wyznają takie same wartości, którzy wierzą w to samo, którzy patrzą w tym samym kierunku. Co więcej, trzeba się czasem też zdać na ludzi, na ich doświadczenie, na ich wiarę, na ich relację do Jezusa. Tak samo jak oni powinni mieć tę możliwość zdania się na Ciebie. Wtedy współpraca, wtedy ewangelizacja, wtedy wspólne działanie jest skuteczne, relacja jest pełna. Ja potrzebuję Twojej pomocy, ale też nie zamykam się na pomaganie Tobie. Jezus, wysyłając apostołów, bardzo jasno i konkretnie pokazuje tą perspektywę naszego chrześcijańskiego życia. Każdego dnia pokazuje nam kierunek wszystkich naszych decyzji, naszych pragnień. Jeżeli w moim postępowaniu, w moich decyzjach, w moim podejściu do drugiego człowieka nie będę zabiegał o niebo, no to wtedy ta moja perspektywa dobra będzie zawsze niejasna, będzie zawsze jakoś zaburzona. Jednym z największych zagrożeń dla naszego duchowego rozwoju, największych zagrożeń skutecznej modlitwy we wspólnocie może być to takie ziemskie przekonanie, że najważniejsze jest to, czego ja doświadczam, tu i teraz, co ja przeżywam. Koncentracja na sobie jest w stanie zburzyć nie tylko pragnienia wspólnego dobra, ale jest w stanie rozwalić każdą wspólnotę od wewnątrz. Ile to było takich sytuacji, kiedy nie mieliśmy czasu ani ochoty na pomoc czy towarzyszenie drugiemu człowiekowi, tylko dlatego, że za bardzo skupiliśmy się na tym, co moje, na tym, co mnie teraz dotyka, na tych swoich sprawach. I niestety zaabsorbowani ziemskimi sprawami często zapominamy, że to życie ziemskie ma swój kres.
Że ziemia nie jest naszym wiecznym mieszkaniem. Doskonale wiemy, ile osób dzisiaj już nie siedzi w tych ławkach. Upływ czasu, upływ lat, starzenie się nie może być dla osoby wierzącej takim koszmarnym zdążaniem do nicości, do śmierci. Dla nas, osób wierzących, każdy dzień to okazja do tego, żeby zdążać do Boga. Całe to nasze życie to jest taka pielgrzymka, którą musimy wykorzystać każdy dzień. Zatem pytanie, które sobie dzisiaj trzeba postawić w kontekście tej dzisiejszej Ewangelii o posłaniu apostołów w świat, to pytanie, czy ja dzisiaj czynnie głoszę Ewangelię swoim życiem, swoim świadectwem, postawą, swoimi słowami, decyzjami. Czy ja w ogóle chcę dzisiaj czynnie głosić Ewangelię? Bo po raz kolejny może być tak, że poza Kościołem chowam się z moją wiarą przed światem, bo zawsze znajdę jakiś powód, żeby o Panu Bogu i wartościach chrześcijańskich nie mówić. W ogóle czasami ludzie obawiają się, że naśladowanie Pana Jezusa w życiu będzie wymagało od nich zbyt dużej zmiany, dlatego decydują się na takie półśrodki, mówiąc sobie, że Panie Boże, trochę dla Ciebie, trochę dla mnie. Tak, żeby każdy był zadowolony. A zupełnie nie o to chodzi. Aby być skutecznym uczniem Jezusa, trzeba zdać się na ludzi i na Niego w każdym powołaniu, w każdej sytuacji, w której On nas posyła do konkretnych zadań, bo przecież On i w Nim wszyscy jesteśmy Kościołem. Dlatego jako wspólnota i dzisiaj może szczególnie prosimy Cię, Panie Jezu, bądź naszą drogą do Ojca, bądź naszą prawdą w życiu i życiem wieczności. Niech Twoja miłość uczy nas wytrwałości, niech zaufanie rodzi nadzieję, a łaska utwierdza nas w wierze, abyśmy dawali świadectwo miłości wszędzie tam, gdzie panuje obojętność. Amen.